Tak, słucham?
Przepraszam, gdzie pan czeka, tak z ciekawości?
E, tutaj na osiedlu praktycznie jest ten parking taki.
A, a ja, jestem, ja jestem pod klatką, jest jeden blok, jedna klatka. Jest jeden blok, jedna klatka, nie ma więcej klatki. Jedna blok, jedna klatka, stoi przy drodze.
Tak jest zaznaczone, że jakby no to jestem jakby na...
No jest, ja, ja tutaj cały czas czekam, na, tej, na, tym, na tym miejscu czekam. No. Mam nogę spuchniętą, dwie nefrostomie, nie będę chodził, po, szukał pana po, po osiedlu.
Niech pan zobaczy w aplikacji, że jest zaz...
A jest blok siedem i jest jedna klatka. To jak pan podjeżdża pod blok siedem, pod klatkę, czy pod, czy pod na parking?
No ale proszę pana, jest zaznaczone, że jest jakby no na dro...
Ale proszę pana, ja stoję tutaj, kurwa, stoję przed, na drodze, zaraz pan zobaczy.
Dobry.
Proszę pana, jest jedna klatka, jeden blok. Nie wiem, co ma, macie jakiś ten, jeżeli to jest pod blok, pod klatkę, a nie, a nie, a nie, a nie na parking jakiś.
No dobrze. Dobrze. Ale proszę do mnie nie mieć pretensji, bo jest zaznaczone, zaraz panu pokażę.
Nie, nie ma zaznaczonego, jak zaznaczałem. Proszę powiedzieć, jak nie, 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 tylko jest, tak?
No dobrze, jest, ale ja nie znam, ja nie znam do końca tych osiedli, proszę pana.
No to jest blok, klatka, jedna klatka, kurwa. Ja nie wiem, czy pan nie zna, czy pan nie zna, ale, ale jest
No dobrze, ale proszę do mnie nie mieć pretensji.
Ja nie mam do pana pretensji, do, do, do waszego, do waszego tego jebanego Bolta, kurwa.
No to do kogo ma pan pretensje?
Cały czas tam wypierali, że ja muszę latać, kurwa, z nogą spuchniętą, z nefrostomią w nerkach, ja muszę zapier...
Mhm. Nie no.
szukać pana po całym tym, kurwa, parkingu, gdzie pan jest.
Jak...
No.
Co? Słucham?
No już to tak nie pierwszy raz tak było, to już jest trzydzieści raz, kurwa, trzydzieści raz. A z Ubera przyjeżdżają do nie pod klatkę.
No dobrze, ale to jest zaznaczone w aplikacji. Proszę mieć y, problem do aplikacji jakby.
A oni tutaj, tutaj zaznaczają, nie wiem, co tu jest, kurwa, tu jest blok, tu jest klatka, kurwa, tu jest parking.
No dobrze, to proszę mieć pretensje do aplikacji, nie do mnie.
No to nie, ja nie mam do pana pretensji, ja, ja mówię panu, ja panu, ja panu mówię, ja panu nie mam pretensji, tylko ja po prostu mam pretensji do tej aplikacji, czego wy nie, tego nie zrobicie nic.
No to czego pan nam krzyczy?
Bo już mówiłem do trzydziestu kierowcom, kurwa, a wy nic nie zgłaszacie tego.
Mhm, mhm. No to proszę sam, sam zgłosić, a nie, że nam. Co mamy z tym zrobić?
To, to ja mam zgłaszać?
No tak. Co mamy do tego?
Jeszcze ja mam płacić, mam dzwonić do tych ludzi, kurwa.
No tak.
No, wy powinniście zgłaszać, że, że, że was źle kierują. No.
To nie nasz problem, to pana problem.
No. A potem mi mówi, że ktoś tam ma złotówkę, mam zapłacić, bo za postój czy coś, bo ja mam lecieć z nogą chorą, szukać na parkingu.
Pana problem, nie my. Ale problem.
No jest problem, zajebisty problem, mam chorą nogę, plus nefrostomię, raka, co pan myśli, mam problem?
Naprawdę. No dobrze, rozumiem, tylko... Dobrze, rozumiem, tylko o to chodzi, że proszę mieć aplika- do...
No.
proszę mieć problem do aplikacji, nie do nas. Bo to nie polega na tym, że ja mam szukać pana i znać każde osiedle, tylko po prostu jest...
Nie, jeżeli ci, to ja podjeżdżam pod blok, a nie pod, pod, pod barkar, pod parking.
Dobrze. Dobrze. Ale jest, jest pineska zaznaczona, gdzie indziej była.
Ja Pineski zaznaczę, ja tylko dałem.
No to proszę mieć aplikant, proszę, proszę mieć problem do aplikacji, nie do nas.
Jest blok siedem, blok siedem i tyle. No. No.
Proszę pana, to tak jak ja bym, jak ja bym panu powiedział, proszę na Baranówkę czwórkę, a pan by nie wiedział, gdzie pan ma przyjechać, bo na Baranówka czwórka jest duża.
No dobrze, to w takim razie proszę jechać y, taksówką. Zobaczymy, czy panu też tak się będzie powodził.
Nie, akurat Uber, Uber przyjeżdża centralnie tam, gdzie stoję.
No to proszę zamawiać Ubera w takim razie.
No.
Tak problem jest w Bolcie. Czemu pan zamawia?
No to widocznie pan jeździł w, w Uberze, bo u was jeżdżą i w Uberze, i, i w Bolcie.
Nie, ja, ja jeżdżę na Uberze i na Bolcie.
No. W Uberze jakoś jadą centralnie tam, gdzie, tam gdzie stoję.
No to proszę zamawiać Ubera w takim razie, a nie Bolta.
Dzwoniłem po Ubera, ale nie wiem, czy ma, mają taki ruch, czy coś, bo ja nie, nie wiem.
No to trudno.
Bo się oni dokładnie przyznają. Nogą chorą zapierdka szukać po takim, gdzie, gdzie kto stoi.
Rozumiem, że pan ma nogą chore, współczuję, ale chodzi o to, że po prostu my...
Ja do pana nie mam pretensji. Chodzi mi o tą jebaną aplikację, że czego wy nie robicie z tymi.
Mhm, to za każdą sytuację musimy zgłaszać.
trzydzieści razy już zgłaszałem. Jakby tak trzydzieści razy każdy klient zgłaszał, to już dawno to zrobili. A jakoś Uber przyjeżdża. Jak, jak to jest możliwe?
Ale jakoś nikt nie ma problemu praktycznie, rzadko się kiedy zdarza.
Ale, ale, ale widzi pan, ale Uber przyjeżdża centralnie tam, gdzie stoję. Jak to jest możliwe? A Bolt niby, Bolt niby jest, niby jest lepszy od Ubera.
Ale no nie do końca, no. Jednak moim zdaniem, no moim zdaniem Uber jakby jest bardziej yy, dopracowany.
No, no ale, ale niby, niby, niby więcej ma kierowców. No, Uber jest bardziej pracowany, bo Uber jeździ po Warszawie cały czas.
Jest, jest. Wiem, że na Bolcie są problemy, na Uberze tak samo czasami, nawet nawigacja moim zdaniem jest yy, lepsza na Bolcie niż na Uberze, ale chodzi po prostu o to, że
Nie, ja, ja to bym się sprzeczał, to bym się sprzeczał. Bo Uber, Uber przyjeżdża mi pod klatkę, tam gdzie, sto, tam gdzie ja stoję, tam, jest, tam, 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 tam przyjeżdża.
znaczy niektóre uliczki bardziej Bolt dobrze zaznacza, w sensie nie dobrze zaznacza, tylko po prostu widać faktycznie te uliczki, ale
No ale jak można stawać na parkingu obok, obok jak jest klatka z przodu? No ja nie, tego nie rozumiem w ogóle nie, no, no, no,
no, tak było zaznaczone, proszę pana, to nie, nie ode mnie zależy, gdzie jest ta pineska.
ja nie wiem, że od pana, ja do pana nie mam żadnej pretensji. Ja mogę pana prosić, tam do końca ulicy, jak pan może podjechać, bo to, to, to jest ten blok tutaj niby.
Mhm. Jasne, jasne. Mhm. Tam gdzie jest ten zakręt, tak?
A ja tam do sklepu, tak, nie wiem, czy panu rozmieni te pieniążki, czy woli pan, żeby zmienił?
Yy, rozmienić, spróbuję rozmienić. Roz, spróbuję rozmienić, może będę miał po prostu, no.
Będzie pan miał? Da, dać panu stówkę?
Pe pewnie dam, pewnie będę miał, no, no.
No to proszę do końca tej, tej uliczkę pan może tam, tam pan wyjedzie sobie, tam normalnie pod drogą pan sobie wyjedzie.
Dobra, dobra. Mhm, mhm, wiem, wiem, no jak będę, będę wiedział.
Dziękuję. Bo to nie wiem, czy pan słyszała, czy pan jest.
Proszę bardzo. Jestem z Rzeszowa, no.
No. Pan sobie wyjedzie tą uliczką, to ja tutaj tutaj usiądę do sklepu.
Tak, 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 no. Dobra. Tutaj, tak?
Tak, to tutaj, tak, dokładnie, dziękuję, tak pan płacę już.
Dobra. Mhm, jasne.
Nie, nie wiem, że sklep miałem rozumienie, ale jak pan mówi, że pan rozumie.
Mhm. Dobra, będę miał raczej. Proszę bardzo.
Dziękuję bardzo ślicznie.
Dziękuję również.
Życzę miłego dnia.
I dzięki wzajemnie.
I przede wszystkim udanych kursów.
Przyda się na pewno.
No to, to, to podstawa, bo to nie ma, nie ma co kryć.
Tak.
To.
Tak, tak. Mam nadzieję, że...
A, a, a dzisiaj jest to, a dzisiaj jest coś, nie, co było dzisiaj? Wtorek.
Yy, dzisiaj jest wtorek, tak, zgadza się.
Tak, to takiego szału może nie być, ale a, aczkolwiek może jak czasami jest, czasami w tygodniu lepiej niż na weekendzie.
Zobaczymy, no, kto wie. Tak, mam nadzieję, że wszystko się tam powiedzie.
Dziękuję bardzo. Do widzenia.
Do widzenia.